Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Co boli narcyza najbardziej? Narcyz myśli, że jest najlepszy. Myśli, że jest doskonałym człowiekiem. Myśli, że nie musi już niczego zmieniać. Myśli, że nie musi niczego ulepszać. Narcyz uważa, że już jest ukończony, gotowy, kompletny i najlepszy, zupełnie jak gotowy produkt na półce. Perfekcyjny takim, jakim jest. Dlatego narcyz jest taki arogancki. Już był wielokrotnie obrażany, więc oczekuje, że tak będziesz o nim mówić. A to dlatego, że postępuje tak od bardzo dawna. Narcyz przyzwyczaił się do tego, że ludzie źle o nim mówią. Przywykł do tego, że ludzie chcą się na nim zemścić. To nie jest tylko jego rola, którą odegrał z tobą. Narcyz zawsze taki był, więc rozumie konsekwencje własnych działań, lecz jego dotychczasowe doświadczenia sprawiły, że jest wystarczająco silny, by przetrwać w trudnym, niekorzystnym środowisku. Narcyz jest w stanie mieć do czynienia z negatywną uwagą, negatywną atencją, negatywnym źródłem zasilania. Właściwie to narcyz lubi, gdy ma do czynienia z czymś negatywnym. Traktuje to tak samo dobrze, jak pozytywną atencję. A to dlatego, że nadal uwaga skupiona jest na nim. Nadal wszystko kręci się wokół niego. To potwierdza, że narcyz jest istotny, że się liczy, ponieważ jest w czyjejś głowie. Zaprzątasz sobie umysł myślami na temat narcyza, więc nadal ma kontrolę. Jeśli narcyz może spowodować, że będziesz źle o nim mówić, to oznacza, że nadal ma władzę.
Jeśli nie chcesz go więcej zobaczyć, to nadal jest to dla niego pozytywna wiadomość, a to dlatego, że rozumie, jak działają emocje. Więc pokazuje to twoje zaangażowanie. Nawet jeśli starasz się uciec, wydostać i zakończyć znajomość. Twoje działania nadal są czymś, skutkiem tego, co narcyz wywołał, spowodował. By naprawdę zranić narcyza, musi stać się dla ciebie nieistotny, nieważny, obojętny. Nie możesz być w żaden sposób zaangażowany emocjonalnie. Wielu ludzi, wiele ofiar narcyza mówi, że nie chcą mieć do czynienia z narcyzem, że już z nim skończyli. A to zdanie nie jest potrzebne, ponieważ nadal poświęcasz wtedy uwagę narcyzowi, nadal odpowiadasz, nadal o nim myślisz, nadal jesteś powiązany emocjonalnie. A to oznacza, że narcyz nadal ma władzę nad twoimi emocjami. Tak długo jak masz potrzebę, by wyrażać, jak się czujesz odnośnie narcyza, co o nim myślisz, co zrobisz, gdy znowu go zobaczysz, co zrobisz mu za rok czy za 10 lat, to nadal pokazujesz, że ci zależy. Nadal pokazujesz, że ma na ciebie i twój umysł silny wpływ. Ma wpływ do tego stopnia, że czujesz potrzebę, by poświęcać mu uwagę, by wyrażać swoje myśli i swoje emocje. Możesz nadal mówić, czego byś dla niego nie zrobił, lecz kiedy naprawdę skończyłeś z narcyzem, kiedy naprawdę jest dla ciebie nieistotny, to nie będziesz się na tym skupiać. Nie będziesz podejmować tematu narcyza. Nie będziesz nawet tracić czasu na to, co zrobił lub na to, co robi teraz. Nie będziesz komentował niczego związanego z narcyzem, ponieważ wtedy naprawdę cię to nie obchodzi. Ruszyłeś naprzód, a narcyz zna różnicę między kimś, kto tylko mówi, że go to nie obchodzi, a kimś, kto naprawdę ruszył naprzód. Jeśli nadal sprzeczasz, kłócisz się z narcyzem, może jesteś uwikłany w sprawy sądowe, może usiłujesz doprowadzić do tego, by zobaczył twoją perspektywę, twój punkt widzenia. To oznacza, że nadal jesteś emocjonalnie zaangażowany. To znaczy, że nadal ci zależy. Lub oznacza to, że jesteś zraniony w wyniku jego działań.
To, co potrzebujesz zrobić, to zaakceptować skutek i stać się na to obojętny. Ponieważ gdy nadal cię to rani, to pokazuje narcyzowi, że nadal jest istotny, a przez to narcyz nadal czuje się dobrze. Lecz gdy stajesz się obojętny na wszystko to, przez co przeszedłeś, to wtedy zacznie mieć wpływ na narcyza, a to boli go najbardziej. Tak długo, jak reagujesz na to, co narcyz powiedział lub zrobił, to mówi mu, że nadal może do ciebie wrócić, że nadal jesteś dostępny w tej czy innej formie. A nawet gdy narcyz zrobił zbyt wiele, tyle, że nie ma szansy na powrót, to tak długo jak może utrzymywać u ciebie stan cierpienia, to jest to dla niego wystarczająco dobre. To dla niego nadal zwycięstwo. Lecz kiedy naprawdę odłączyłeś się od narcyza i na ciebie nie wpływa w żaden sposób, to może to wyczuć. Wie, kiedy już ci to nie przeszkadza, ponieważ wtedy stracił nad tobą kontrolę. Utracił kontrolę nad twoim umysłem, nad twoimi emocjami. Lecz narcyz nie widzi tego tak, jakbyś mógł się odłączyć od niego sam, dobrowolnie. Widzi to tak, że jeśli nie ma nad tobą kontroli, to musi ją mieć ktoś inny. Narcyz widzi to tak, że doprowadził cię do określonego stanu, więc byś się od niego odłączył, to musisz znaleźć kogoś, kto jest od niego lepszy w tej grze. Narcyz nie widzi tego tak, jakbyś mógł ruszyć naprzód i wyleczyć się sam. Pamiętaj, że narcyz zawsze będzie rywalizować, więc jest to myśl, która zawsze będzie się u niego pojawiać. Narcyz nie uświadamia sobie, że go rozgryzłeś i nie chcesz mieć z nim do czynienia, lecz gdy się wyleczyłeś i ruszyłeś naprzód, to wtedy natychmiast to wyczuwa. Nie może już spowodować, byś reagował w określony sposób, ponieważ teraz po prostu siedzisz spokojnie i śmiejesz się z jego prób, które miałyby cię zranić. A teraz ranią narcyza. Za każdym razem, gdy odbierzesz narcyzowi możliwość, by cię zranić, to zrani jego. Wywoła to narcystyczną ranę, ponieważ już nie obchodzi cię, co narcyz myśli. Już wiesz, że nie jest wyjątkowy. A kiedy narcyz wie, że ty wiesz, że nie jest wyjątkowy i się śmiejesz, to może wyczuć emocje, które kryją się za twoimi słowami.
Narcyz może wyczuć, że naprawdę masz coś takiego na myśli, a jeśli nadal jesteś nieusatysfakcjonowany, jeśli nadal jesteś wściekły po tym, przez co przeszedłeś, to narcyz również może to wyczuć. Narcyz zna różnicę, kiedy już dłużej na ciebie nie wpływa, nie dotyka cię to wszystko, to ponieważ jesteś w stanie obojętności. Nie traktujesz go już na poważnie. Nie bierzesz niczego, co robi i mówi do siebie. Postrzegasz go jako żart, a kiedy tak robisz, to naprawdę do niego dociera. To rani narcyza. Tylko wtedy, kiedy bierzesz go na serio, kiedy się dla ciebie liczy, to nadal ma nad tobą władzę i kontrolę. Lecz kiedy postrzegasz już narcyza jako klauna, jako żart i nie bierzesz go na poważnie, to wyczuwa to i często zostawi cię wtedy w spokoju. Narcyz chce, by wszystko kręciło się wokół niego. Chce być wyjątkowy, chce być w centrum uwagi, w centrum zainteresowania, a jeśli po prostu się z niego śmiejesz, bo wiesz, że nie wyraża siebie, nie jest sobą, to narcyz tego nie lubi. Dlatego musisz dotrzeć do tego momentu, do tego etapu, kiedy już nie będziesz traktować narcyza na serio. Już nie będziesz cenić tego, co do ciebie mówi. Już nie będziesz dłużej wierzyć, że narcyz zrobi to, o czym mówi. Już dłużej nie będziesz mu ufać. W takiej sytuacji możesz mieć na narcyza większy wpływ, niż narcyz może mieć na ciebie. Dlatego większość osób narcystycznie zaburzonych po czymś takim nie będzie chciała mieć z tobą do czynienia. A to dlatego, że już nie mogą na ciebie wpłynąć. Już nie mogą mieć nad tobą kontroli. To oznacza, że wygrałeś, a narcyz przegrał, ponieważ już dłużej ci na nim nie zależy. Nie zależy ci na tym, co robi. Nie jesteś już zdenerwowany, rozczarowany. Jesteś obojętny. Już w niego nie wierzysz. Nie wierzysz w iluzję. Nie masz żadnej nadziei, żadnych oczekiwań względem narcyza, ponieważ akceptujesz to, że masz do czynienia z oszustem, z kimś, kto po prostu cię naśladuje, z kimś, kto imituje rzeczy, którymi się interesujesz.
Narcyz staje się twoim lustrem, twoim własnym odbiciem. Dlatego musisz zauważyć pozytywne cechy u siebie. Musisz rozpoznać, co pozytywnego masz do zaoferowania, ponieważ to kolejna rzecz, która rani narcyza. Nienawidzi, gdy rozpoznajesz to, jakim jesteś wartościowym człowiekiem. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.